Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku z matematyki. Oczywiście zanim zaczniemy indukcję matematyczną, standardowo porcja super ważnych newsów, bez których wasze życie będzie szare i ponure. Pierwszy news: Elon Musk dostał od prezydenta Argentyny piłę łańcuchową. Drugi news, który wydaje mi się dość ciekawy. Microsoft wypuściło dzisiaj reklamę swojego procesora kwantowego. I trzeci, trochę luźniejszy news. Można sobie zagrać Batmanem Samurajem w Fortnite. I chyba Messim też. To co? Nie mamy czasu do stracenia. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry wszystkich, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przerobimy indukcję matematyczną. Wydaje mi się, że najprościej jest zacząć od teorii, czyli konstrukcji, bo ogólnie indukcja matematyczna, tak bardzo w skrócie, polega na tym, że jeżeli coś działa dla n zero i z tego, że coś działa dla n, udowodnimy, że coś działa dla n plus jeden, to działa dla, dla wszystkich n, n większych równych n zero. Mm, teraz tak, zaczniemy od teorii, czyli właściwie konstrukcji tej naszej indukcji matematycznej. Niech T od n będzie zdarzeniem określającym daną własność liczby naturalnej n oraz n zero będzie określoną liczbą naturalną, kropka. Jeżeli spełnione są warunki pierwszy, zdanie T od n zero jest prawdziwe i drugi warunek, dla każdego n należącego do naturalnych, jeżeli T od n jest prawdziwe, to z tego wynika, że T od n plus jeden jest prawdziwe, to dla każdego n należącego do naturalnych, takich, że n są większe równe n zero, zdanie T od n jest prawdziwe.
Mm, ogólnie ta konstrukcja, którą przed chwilą pokazałem, dla mnie jest mega nielogiczna i trudno bez zrobienia paru przykładowych zadań ją zrozumieć, ale jeszcze wydaje mi się, że można taką teoretyczną konstrukcję bardziej życiową zrobić. Może komuś to pomoże. Eee, to będzie teraz jeszcze teoria, konstrukcja życiowa. Niech klocek oznacza liczbę naturalną, a możliwość jego przewrócenia się oznacza zachodzenie własności. I tak, najpierw udowadniamy, że klocek na miejscu N zero jest w stanie się przewrócić, czyli zachodzi dla niego własność. Rysunkowo to będzie wyglądać tak, że hmm, mamy ten nasz klocek, za nim są jakieś inne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy miejsce N zero i on jest w stanie się przewrócić. Następnie, następnie pokazujemy, że jeżeli jakiś klocek jest w stanie się przewrócić, lub jeżeli się przewraca właściwie, to klocek przed nim też się przewróci. To ten przed nim też się przewróci. Czyli jeżeli mamy dwa klocki obok siebie, to pokazujemy, że wiemy, że ten się przewraca i sprawdzamy, czy ten też się przewróci wtedy. Mm. Jeżeli się, jeżeli tak jest, no to zachodzi nam to, zachodzi nam jakby to, to ta druga rzecz do sprawdzenia. Czyli jeżeli klocek numer jeden się przewraca, to klocek numer dwa też się przewraca. Wtedy, jeżeli mamy te dwa spełnione, to możemy stwierdzić, że wszystkie klocki od N zero są w stanie się przewrócić. No bo wiemy, że N zero się przewraca, no i z drugiego podpunktu wiemy, że jeżeli N zero się przewraca, no to N zero plus jeden też się przewraca. Jeżeli N zero plus jeden się przewraca, no to N zero plus dwa też się przewraca. I tak w nieskończoność, czyli wszystkie liczby większe równe N zero, dla wszystkich liczb te klocki będą się przewracać. Yy, teraz przykłady.
No! No, no, no.
No! No, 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 no! No!
What? No!
No!
No. No, no.
No, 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 no.
Yy, przykład pierwszy. Udowodnij, korzystając z zasady indukcji matematycznej, że to zachodzi dla każdego n większego równego jeden. Yy, więc pierwsze, sprawdzamy, czy zachodzi dla n równego jeden. jeden kwadrat, czy to jest równe jeden razy dwa razy trzy przez sześć? Tak, zachodzi. jeden to jest jeden. Drugi. Zakładamy, że równość zachodzi dla pewnego n, n. To jest nasze, dla pewnego n należącego do naturalnych. To jest nasze założenie indukcyjne. W skrócie Z I. I teraz chcemy udowodnić, że też zachodzi dla n plus jeden. To jest nasza teza indukcyjna. Teza indukcyjna. Yy, więc tak, mamy mm, jeden kwadrat i tak aż do n plus jeden kwadrat równa się n plus jeden, yy, n plus dwa, dwa n plus trzy. Po prostu teraz rozpisuję tą równość dla n plus jeden, podzielone przez sześć. I oznaczmy sobie to jako lewą stronę. Lewa strona jest równa jeden kwadrat dodać n kwadrat dodać n plus jeden kwadrat. Wiemy z naszego założenia indukcyjnego, że to ta część to jest n razy n plus jeden razy dwa n plus jeden podzielone przez sześć dodać n plus jeden kwadrat. A to jest równe n plus jeden przed nawias, n razy dwa n dodać jeden podzielone przez sześć dodać n plus jeden. To jest równe n dodać jeden, n plus jeden razy dwa n kwadrat dodać n dodać sześć n dodać sześć przez sześć. A to jest równe n plus jeden razy n plus dwa razy dwa n plus jeden.
podzielone przez sześć. Czyli faktycznie widać, że z tezy indukcyjnej wynika, z założenia indukcyjnego wynika nasza teza indukcyjna. Czyli że z tego, że zachodzi dla n, wynika to, że zachodzi dla n plus jeden. Mm. Czyli udowodniliśmy, że jeśli zachodzi dla n, to zachodzi dla n plus jeden. I teraz, jeżeli chcemy mieć tak bardzo dokładnie zrobione zadanie, to piszemy, czyli na mocy zasady indukcji matematycznej, czyli w skrócie Z I M, zasada indukcji matematycznej, wzór, czy tam równość, jeden kwadrat dodać, może bardziej równość, dodać i aż do n kwadrat, równa się n razy n plus jeden razy dwa n plus jeden przez sześć, zachodzi dla każdego n, n większego równego jeden. Teraz przykład drugi. Ogólnie przykład drugi będę już robił trochę bardziej skrótowo, bo te zapisy, które zrobiłem w przykładzie pierwszym, czyli te założenia indukcyjne, tezy indukcyjne i te wnioski z zasady indukcji matematycznej, to się wszędzie powtarza. Tylko tutaj pokażę już schematycznie, jak w miarę robić takie zadania, czyli jeden. Tutaj musimy udowodnić, że taka nierówność zachodzi dla n większego równego dziewięć. Czyli sprawdzamy dla dziewiątki. Czy dziewięć silnia jest większe równe cztery do dziewiątej? Mm. Tak. Yy, czy da się to jakoś pokazać? W prosty sposób? No tak, można na kalkulatorze to sobie rozpisać albo spróbować. Ogólnie zachodzi. Zakładamy teraz, że zachodzi dla n, czyli zakładamy, że n silnia jest większe równe cztery do n i sprawdzamy, czy z tego będzie wynikać, ze znakiem zapytania, że n plus jeden silnia jest większe równe cztery razy cztery do n, czyli tutaj to jest inaczej cztery do n plus pierwszej.
Czyli mamy n silnia razy n plus jeden jest większe równe ym, cztery razy cztery n. Czy to zachodzi? No, wiemy z naszego założenia indukcyjnego, że n silnia jest większa równa cztery do n tej. Oraz wiemy, że tutaj, tutaj zakładamy, że to jest, to zachodzi dla pewnego natura-, naturalnego n, które jest większe równe dziewięć, czyli n plus jeden też jest większe równe cztery. Czyli z tego wynika, że n plus jeden silnia będzie równe, no bo przemnaż-, przemnażamy przez siebie tutaj obustronnie, co nie? Bo mamy jakby z prawej i lewej dodatnie liczby, możemy to wymnożyć i ta nierówność się zachowa, co nie? Czyli z tego wynika, że n plus jeden silnia jest większe równe cztery do potęgi n plus jeden. No i tutaj znowu ta regułka, że na mocy zasady indukcji matematycznej udowodniliśmy, że nierówność taka i taka zachodzi dla n większych równych dziewięć. Zanim zrobię przykład trzeci, to chciałbym kolejny raz powtórzyć, że ogólnie bardzo polecam przed zro-, przed, przed patrzeniem na przykład drugi i trzeci obejrzeć dokładnie, jak robię przykład pierwszy. Przykład trzeci. Udowodnij, że liczba jedenaście do potęgi n dodać dwa dodać dwanaście do potęgi dwa n dodać jeden jest podzielne przez sto trzydzieści trzy. Sprawdzamy dla jeden. No oczywiście tutaj podzielne przez sto trzydzieści trzy dla n należących do naturalnych, czyli należą do liczb naturalnych. Dla n równego jeden mamy jedenaście do trzeciej dodać dwanaście do trzeciej. No to tutaj sobie skorzystamy z wzoru skróconego mnożenia, czyli to jest jedenaście dodać dwanaście razy jedenaście kwadrat minus jedenaście razy dwanaście dodać dwanaście kwadrat. To jest równe dwadzieścia trzy razy sto dwadzieścia jeden minus sto trzydzieści dwa dodać sto czterdzieści cztery. To jest równe dwadzieścia trzy razy sto trzydzieści trzy, no ewidentnie jest podzielne przez sto trzydzieści trzy. Teraz zakładamy, że zachodzi dla pewnego n. Czyli zakładamy, że y, taka podzielność jedenaście dodać jedenaście do potęgi n plus dwa dodać dwanaście do potęgi dwa n plus jeden jest podzielne przez sto trzydzieści trzy, zachodzi dla pewnego n naturalnego. Y, I teraz chcemy pokazać, że jedenaście do potęgi, tutaj za n podstawiamy n plus jeden, czyli będzie n dodać trzy, dodać dwanaście do potęgi dwa n dodać trzy jest podzielne przez sto trzydzieści trzy, znak zapytania. Zajmijmy się tą lewą stroną. Lewa strona to jest jedenaście razy jedenaście n do, do potęgi n plus dwa, jedenaście do potęgi n plus dwa, dodać sto czterdzieści cztery razy dwanaście do potęgi dwa n plus jeden. I teraz zobacz, zobaczcie, że to jest jedenaście razy jedenaście do potęgi n plus dwa, dodać dwanaście do potęgi dwa n plus jeden, dodać sto trzydzieści trzy razy dwanaście do potęgi dwa n plus jeden. To jest podzielne przez sto trzydzieści trzy z założenia indukcyjnego, a tutaj no ewidentnie ta liczba jest podzielna przez sto trzydzieści trzy. I znowu teraz piszemy tą regułkę, że spełnione są obie, ob, spełniona jest pierwsza i druga ta zasada indukcji i z tego możemy wywnioskować, że na mocy zasady indukcji matematycznej taka podzielność zachodzi dla każdego n większego równego jeden. Jeżeli film się podobał, to zapraszam do subskrypcji i do następnego razu.